Cześć! Ja jestem Słomiany, to jest opinia na temat paru chapterów Fairy Tail. Zaczynamy od chaptera 383. Lucy się ocknęła i Allegria po prostu niszczyła wszystko na swojej drodze. No, totalna masakra. Zniszczyła całe miasto, całą katedrę, co później Makarow zauważył w tym obecnym chapterze. Ale co do chapteru tego 383. Allegria zniszczyła wszystko na swojej drodze. No ten cały potwór, potworek, który okazał się tym sześcianem, to naprawdę genialny motyw. Jak już wcześniej mówiłem, Allegria była czystą miazgą. I okazało się, że kto zabije Lucy, dostanie nagrodę. Otóż otrzyma tytuł 9 demonicznych bram. I to mi się skojarzyło z tą akcją z One Piece'a. Myślę, że osoby, które czytają tę mangę One Piece'a, to na pewno wiedzą, o co mi chodzi. No i oczywiście jak wszyscy postrzeli, to zaczęli atakować Lucy. Ale mimo wszystko i wbrew moim oczekiwaniom i co mnie zaskoczyło, to Lucy się nie daje. Walczy jak lew, taka niepozorna dziewczyna, a była w stanie, no nie to, że siedziała, czy też nimi uciekała, tylko innymi mówiąc walczyła z nimi. Więc Lucy naprawdę, no w porządku, na plus. I Lucy zaczęła walczyć z Jackalem, ale niestety bezskutecznie. No i tak trochę głupota z jej strony, bo no, zapomniała o tym, jakie umiejętności posiada Jackal i trochę jej się oberwało tą eksplozją, no ale tak to bywa. I na samym końcu otworzyła trzecią bramę. Bo nie dość, że miała już otworzoną bramę Leo oraz tej pokojówki, bramę dziewicy, to otworzyła trzecią bramę, Aquarius. I muszę przyznać, że ten moment był genialny. Lucy nigdy wcześniej nie otworzyła trzech bram, z tego co pamiętam, więc to był pierwszy moment, gdzie Lucy pokonała własne ograniczenia. No w sumie to drugie źródło musiało jej coś dać, więc tym bardziej jestem ucieszony, że jednak użyła tej trzeciej bramy i jednym słowem mówiąc wykorzystała Aquarius. W tym pozytywnym sensie oczywiście. Więc tak naprawdę Lucy pokazała się z bardzo dobrej strony. Taka niepozorna dziewczyna, a była w stanie nie dość stawiać opór, to jeszcze przekroczyć własne ograniczenia. Więc naprawdę bardzo, bardzo fajny chapter. Kolejnym chapterem był chapter 384. I wszystkie duchy niestety zostały pokonane. Lucy próbowała się opierać. I Aquarius powiedziała, że jedynym wyjściem, bo żaden z tych duchów nie był w stanie przeciwstawić się duchom, co mówię, żołnierzom Tartarosu. Więc Aquarius powiedziała, że jest jeden sposób. Przyzwać króla duchów. Genialny motyw. Mashima przeszedł sam siebie w tym momencie. I można przyzwać tego króla duchów, kiedy się zniszczy jeden z kluczy, z tych wyjątkowych kluczy.
I Aquarius, czego się można było w sumie spodziewać, powiedziała, żeby Lucy zniszczyła właśnie jej klucz. I tutaj myślałem, wiedziałem po prostu, że chapter się zakończy tym, że Lucy jednak złamie ten klucz i wezwie Króla Duchów. Bo to było do przewidzenia. No i Lucy się jednak zdecydowała na zniszczenie tego klucza z wielkim żalem, mimo że z Aquarius no nie układało jej się za dobrze, jak wszyscy dobrze wiemy. I pojawił się Król Duchów. Jednym ciosem zniszczył Allegrię. I to był według mnie olbrzymi minus. Allegria, taki olbrzymi potwór, no monstrum niesamowite, została pokonana jednym ciosem przez Króla Duchów. No ale dobra. Mimo że to jest minus, a jednocześnie na plus, bo widzimy, że Król Duchów ma olbrzymią moc. No jest, jednym słowem mówiąc, koksem i nie na darmo jest Królem Duchów. Król Duchów staje w szranki z Królem Demonów, Mardeguielem. Pomyślałem sobie wtedy, że czeka na nas coś epickiego, że walka, która nastąpi, ma szansę stać się jedną z najlepszych w całym Fairy Tail. Okej, czas na rozdział 385. I po wymianie zdań pomiędzy Mardeguielem a Królem Duchów widać, że się oni znają, że jednak wcześniej już się poznali. W sumie nic dziwnego, bo Król Demonów i Król Duchów, które są dobre, to musieli się jakoś poznać. Nie wiadomo jak, ale poznali się jakoś. No i Król Duchów, jak i Mardeguiel wymieniają ciosy. No, jeden atakuje drugiego. I Król Duchów, no, pokazał na parę ciosów, Król Demonów też. I Król Duchów użył ostrza meteoru. Przepotężny atak, miazga niesamowita. Nie mogę się doczekać, jak to zostanie ukazane w anime. Mam nadzieję, że to nie spartolą. No i Lucy na samym końcu zdobyła moc Aquarius. W końcu, w końcu nowa moc, nowa umiejętność w jej ekwipunku, więc całkowicie na plus. Mam nadzieję, że ta moc nie jest przejściowa, że Lucy zdobyła tę moc ostatecznie, bo trochę byłoby głupio, gdyby Lucy no straciła ją. Tak wielka ofiara Aquarius, no musiała poświęcić, płakała przy tym, więc trochę byłoby głupio, gdyby ta ofiara Aquarius się zmarnowała. Chociaż tak sobie myślę, że na samym końcu król może przywrócić ten klucz. Chociaż kto wie. Dobra. Czas na rozdział przedostatni, czyli 386. I Lucy pada po tym, jak użyła uranometrii. I Ostrze Galaktyki uwolniło wszystkich z więzienia, czyli Fairy Tail znowu żyje. Znaczy oni byli tylko zamrożeni, więc przywrócił ich Król Duchów do normalności. Więc to było w sumie nawet, nawet, bo osobiście nie wyobrażam sobie, jak innym sposobem mogliby sobie poradzić, jak mogliby się uwolnić. Bo wyobrażałem sobie, że to Lucy uwolni ich, no w sumie Lucy ich uwolniła, ale nie w taki sposób, jaki myślałem.
No i walka pomiędzy Erzą i Minerwą wznawia się. No, Minerwa, już bądźmy dokładni. Więc walka pomiędzy Erzą i Minerwą będzie trwała dalej. No w końcu, bo ta walka się już tak przedłuża, że no fajnie byłoby, gdyby została już dokończona. Gajeel uratował Lucy. W sumie fajnie, bo zwykle to Natsu ją uratował, więc takie przełamanie schematu. I <laughs> Juvia staje w szranki z Kifem. Kif w sumie ma ciało zrobione z piasku. Myślałem, że to Grey będzie dobrą kontrą na niego. Ale w sumie Juvia jest jeszcze lepszą, ponieważ ona włada wodą. Także Kif, myślę, że będzie to dobra kontra na Kifa mimo wszystko. Juvia w sumie dawno nie walczyła, więc dla mnie to jest na plus, że staje w szranki jeszcze z demonem. Tym bardziej jestem ucieszony. I lód Silvera powstrzymał Grey. Do walki stają Natsu, Grey, Gajeel i Juvia. Tytułem kolejnego chaptera był Ojciec i Syn. I tak sobie wtedy pomyślałem, że to może być troll. Że jednak mimo wszystko Mashima jeszcze nam tego nie wyjaśni, o co chodzi z Greyem i Silverem. Okej, czas na razie obecny. Silver porwał Greya. Więc możemy być pewni, że ta kwestia wyjaśni się w ciągu najbliższych chapterów. Mam taką wielką nadzieję. No i wszyscy zaczynają walczyć. Rzucają się na przeciwników i no taka było to dość energiczne i fajne. Podobało mi się. Pojawia się następnie Happy, który ma na głowie grzyba. Motyw już ten był, chyba w fillerach, z tego co pamiętam, więc nic nowego. I okazało się, że tym grzybem jest Franmalt. Zmienił się w coś takiego, żeby być pasożytem. Muszę przyznać, że ta umiejętność Franmalta jest no, dosyć ciekawa, ponieważ nikt się nie spodziewa tego. Także taka forma zaskoczenia, fajnie. I Makarow udaje się do gildii. Więc lada moment, tak myślę, poznamy, o co chodzi z Lumen i Stoaru. Mam taką wielką nadzieję, że będzie to coś mocnego i Mashima ma naprawdę pomysł. Ponieważ wprowadził już Lumen i Stoaru już bardzo dawno, także myślę, że to przemyślał i pokaże nam coś mocnego. Zobaczymy. Następnie akcja przenosi się do Wendy oraz Charlie. Wendy się budzi, cieszy się, że nic Charlie nie jest, dziękuję Romoltowi. I co się okazuje, że problemów ciąg dalszy, że twarzy nie było jednej, było jej kilkanaście. Szok. Także jedynym wyjściem z tej całej sytuacji jest użycie Lumen i Stoaru, moim zdaniem, bo nie poradzę sobie z tymi twarzami czymś innym niż Lumen i Stoaru. No, zależy też, co to jest, czy to jest broń, czy też jakieś zaklęcie ochraniające, które może ochroni wszystkich przed no, negacją magii. Zobaczymy. Co prawda wobec Lumen i Stoaru miałem swoje teorie, ale jestem świadomy, że były naprawdę przejaskrawione i strasznie wyolbrzymione.
No ale cóż, jestem ciekaw, jak to rozwiążą, bo teraz jest naprawdę najgorsza możliwa sytuacja. Nie dość, że z jedną twarzą mieli problem, żeby ją zniszczyć, to jeszcze jest jej kilkanaście. No cóż, dobra. Okej, to było na tyle. Jestem ciekaw, jakie są wasze opinie na temat tego chaptera. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.